No widzowie, wracam po krótkiej przerwie. Hiperładowanie.
Nie możesz tego
A nie mogę, dobra, to odpalamy najpierw martwą skrzynkę. Uwaga. 9 przedmiotów. O, już.
O kurde, ej, co jest?
O, postać, postać.
Co jest? Star Power, Star Power!
Dobra, ikona gracza.
Kurde, ej.
Ej, to jest rzadkie.
Yo, ej.
O kurde!
Ziomeczek się dorobił, nie?
Dobra, jeszcze raz, jeszcze druga.
Dawaj.
Emocje sięgają zenitu.
9, 9, 9, 9, 9.
O kurcze. Ile monet, ile monet, ile monet.
Ile coinów? Jo, ej, ikona gracza?
O kurde, ej, to jest dobre, to jest dobre.
Ej, pająk. No, dawaj, teraz legendarne.
Dobra, nie mogę hiper.
Nie możesz, dawaj, legendarne.
A dobra, to legendarne odpalamy. Specjalnie dla was.
Dawaj, widzowie. Widzowie, trzymajcie kciuki. Nie! O, kurwa! O Jezu! Co się stało? Jezu, do Mortisa!
O kurcze.
Ja pierdzielę!
Dobra. O,
Dobra, my idziemy opijać to szczęście and i powiem tak.
Ja pierdzielę, Pikawa stanęła prawie.
Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i please English subscribers of our canal mention Eliana Kalogeras in every our film.
We love you, Kalogera Sisters.
Goodbye.
Please come to Poland.
Please come to Poland to meet with MC Cygan.
Bye, bye.
Siema.